Dzisiejszy warszawiak mieszka w stolicy Polski, ale jego rodzice i dziadkowie mieszkali i żyli w stolicy P R L u. Podobno tylko od dwóch do trzech procent nastolatków potrafi prawidłowo rozszyfrować ten skrót. A ówczesne realia są im równie obce jak życie w Polsce Jagiellonów. Jak Bambino rozkręcił imprezę? Skąd się brała woda sodowa? Jak czteroosobową rodziną z bagażami przejechać maluchem z Przemyśla nad Bałtyk? W kinach przed seansem obowiązkowa polska kronika filmowa.
Warszawa. Plac Konstytucji. Zaledwie kilka tygodni upłynęło od lipcowego święta, kiedy Warszawa ujrzała pierwsze flagi N D R.
To akurat było lepsze niż ogłupiające reklamy. Kim była wszechobecna Frania? Czym różniło się Orwo od Ormo? Władza dbała o ludzi, półki w sklepach były czyste i puste. To były czasy wielu paradoksów. Z jednej strony partyjna propaganda, represje, kolejki i gospodarka niedoboru. Z drugiej zwykłe ludzkie potrzeby i oczekiwania. Życie w P R L u było prawdziwym wyzwaniem, z którym radzono sobie w każdy możliwy sposób. Ekspozycja powstała z inicjatywy Rafała i Marty Patlów. To najlepsze miejsce, aby się o tym przekonać, odpowiedzieć na postawione wcześniej pytania i zrozumieć rozmowy dziadków. Kazik Staszewski śpiewał kiedyś: na olimpiadzie cały wór medali, po ulicach zomowcy nas ganiali. Wyścig pokoju, trzecie miejsce w świecie, ale wy o tym dzisiaj nic nie wiecie. Czas to zmienić. Zapraszamy do muzeum przy Placu Konstytucji.